Hej, cześć i czołem, z tej strony zupełnie Absolutny. Zapraszam na kolejny odcinek z grą w symulatora elektryka. Poziom reputacji 8, mamy 1200 dolarów na koncie, 1296. Dobra, i zobaczmy tutaj. Może zaczniemy spokojnie od zlecenia na mikser. Mój mikser się zepsuł, ubijałem jajka i strasznie się ubrudził. Postanowiłem go wykąpać w zlewie, żeby był czyściutki i lśniący. Niestety po ponownym włączeniu coś zrobiło takie wub i cały czas tłukło. Próbowałem zmienić prędkość, ale to na nic. Lampki nic nie pokazują. Nie wiem, co może być przyczyną, no bo chyba nie woda. Proszę o pomoc. Nie obracają się upadki, z urządzenia <laughs> kapie woda. Dobra, i mamy to zlecenie, więc możemy przejść na nasz stół naprawczy i ponaprawiać to nieco. Tutaj nie widać w ogóle, które śrubki wymagają czyszczenia. Obstawiam, że ta. Tutaj w ogóle nie widać. Ta jeszcze. A ta też. Dobra. Chyba wszystkie. Okej. I co teraz? Może wyjmiemy te mieszadła. O, i teraz nam ładnie zeszło. Jakaś elektryka poszła na pewno. Na pewno cały silnik poszedł. A. Dobra, no rozbiorę. To jest jakaś przekładnia. Wiatraczek. Tutaj mamy elektrykę całą. Ok, to możemy odlutować. Ale tego ściągnąć jeszcze nie mogę. To jest taka blaszka. Jak się tej blaszki pozbyć, która trzyma, nie mam pojęcia. Na pewno jakoś można. To jest taki kawałek plastiku. Ale tu nic nie można ściągnąć. Przynajmniej nie widać tego, jak to rozebrać. No dobra, na razie tego nie ruszam. Zrobimy to tak, że ja jeszcze Okej. Dobra. O. Słuchajcie, to rozebrałem, teraz już mogę rozebrać całość. <clears throat> Ok. Płytka drukowana, zbadamy ją dokładnie. Łącznik. Dobra. Już wiemy, co się popsuło. Diody się zepsuły. Więc te diody musimy wymienić za 3 dolce. No i dobra, i płytka już jest sprawna. Wentylator. Zbadaj. Sprawny. Przekładnia. Zbadaj. Sprawna. Ona już jest nierozbieralna tutaj. Tylko cały układ. Silnik. Pewnie jest zniszczony. Zbadaj. No zepsuty, ok. No ale tutaj z silniczkiem chyba nic nie zrobimy. Trzeba go po prostu wymienić. Dobra, i to jest wszystko. Wracamy do montażu. Czyli musieliśmy tą płytkę wymienić. Dobra, to jest przykręcone. A teraz tą płytkę drukowaną i teraz możemy chyba... Okej. Okej. I mieszadła. Urządzenie sprawne, więc odesłaliśmy. Ok, mam tutaj jeszcze Certyfikat. Ostatni certyfikat. Nam też jest smutno, że to już koniec. Dzisiaj nauczysz się umieszczania przedmiotów na ścianach i sufitach. Po prostu wybierz z ekwipunku pożądany przedmiot i umieść go na ścianie. Pamiętaj, że na puszkach elektrycznych można położyć zarówno gniazdka, jak i włączniki. Dobrej zabawy. Ok. I tutaj mamy znowu VR szkolenie. Pora na ostatni certyfikat. Dzisiaj nauczymy się umieszczania przedmiotów. Po prostu wybierz przedmiot z ekwipunku, na przykład puszkę elektryczną i umieść go ją na ścianie na przykład, nie? Tak, możesz też wyświetlić linie pomocnicze. Ok, jest tryb miarki. Dobra. Mamy tutaj troszkę rzeczy, na przykład lampa sufitowa, raz. Druga lampa. A tutaj mamy zwykłą lampę. Nie, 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 ja ją chcę wziąć. A czemu ja jej nie mogę tak sobie przenieść? Nie mam pojęcia, jak się przenosi lampę. Dobra, tutaj możemy puszki użyć. Dobra, bierzemy puszkę. I tu puszka musi trafić w to miejsce. Ok. Tu mamy drugą puszkę. Dobra, to jest pokazane, że mam tu zrobić włącznik, a tu mamy zrobić gniazdko. Ok. Mamy włącznik, a tu mamy gniazdko umieścić. Ok. Dobra, przejdziemy w tryb montażu. Śrubokrętu nie mam. Ok. Chcę wrócić. Dobra, nic nie zrobimy, bo nie mam żadnych kabli położonych. Ok. Tu mamy bezpiecznik.
Który możemy sobie tu pewnie jakoś umieścić, tak? W którym miejscu? Ok. Dobra. I teraz tak. Musimy mieć prąd, tak? Czyli przełączyć się na włącz system kabli. I teraz tak. Tu wychodzi prąd. Ej. Wyjście. Tu muszę zrobić tak po prostej, tak? No dobra, zrobimy tak. Tak. I tutaj możemy zrobić... OK. I teraz jeszcze muszę puścić włącznik. Mogę tak? Nie wiem. Strzelam, czy tak mogę. Dobra. Zobaczymy, czy to wszystko czy to zadziała w ogóle. Okej. Mamy żaróweczki. A tu były lampy. Gdzie one są? Okej. Dobra. Teraz tą lampę. Przesuń. Ok, tu była opcja przenieść. Przeniesione.
Jest wkręcona. Ok. Teraz możemy to podłączyć do gniazdka i zobaczymy. Idzie prąd, tak? I teraz możemy... Niby prąd idzie, ale nie działa. Ale okej. Zobaczmy jeszcze. Ja tu nie, dobra. Stop. Przecież ja nie zrobiłem tych... Nie podłączyłem wszystkiego, nie? O. Tutaj mamy włącznik, więc możemy tak. Tu idzie prąd. Nie, stój. Jeszcze raz. Musimy odkręcić. Tak, tu idzie prąd. I tu idzie światło. Dobra. I teraz możemy przejść do gniazdka pojedynczego i tu zrobić to samo. Ok. No i jest. I teraz możemy sobie podłączyć wtyczkę i zobaczmy, czy działa. Działa. I lampy też działają. To już łącznik włącza i wyłącza. Czyli udało się. Ok. Czyli mamy już wszystkie certyfikaty na prace instalacyjne.
Super. Dobra, i teraz mamy tutaj kilka takich zleceń zwykłych. Zrobimy sobie jeszcze trzy takie zlecenie domowe. Dzień dobry, coś kiepsko naprawione te słuchawki. Podłączam je do komputera i dalej nic nie słyszę. Chyba że nie jest to wina słuchawek. Może karta dźwiękowa jest zepsuta. Tak, to pewnie to. Wysyłam w takim razie całą kartę i mam nadzieję, że tym razem wszystko będzie działać. W końcu za coś płacę, prawda? Prawda? Halo. Dobra, pan tutaj nam przysłał kartę dźwiękową. Akceptuj. I zobaczymy, co się stało z kartą dźwiękową. To jest nasza karta. Bierzemy. Nie mogę sprawdzić kondensatorów żadnych. Ok. Może muszę najpierw odkręcić tutaj tego śledzia. Nie wiem po co, ale pewnie muszę. Metalowa płytka. Sprawna, a już teraz zbadaj. Ok, teraz mogę sprawdzać kondensatorki. Dobra, tutaj mamy uszkodzony kondensator i tutaj mamy wyjście słuchawkowe uszkodzone. Więc ten kondensatorek jest z tej strony, czyli ten. Dobrze. Pensetą. Dobra. A, jeszcze musimy go zlutować. I jest ok. No i to gniazdko też zrobimy. Tak. Nadal status nieznany, czyli jeszcze coś jest uszkodzone. Albo po prostu muszę zbadać wszystkie stalaki.
Słuchajcie, no sprawdziłem wszystko i on nadal mówi, że status nieznany. Nie wiem czemu. Bo tak, z tej strony nic nie będzie. <clears throat> Okej, po kolei. Te małe to nie. Nie mam pojęcia, chyba że zrobimy montaż. Mam tu jeszcze jakieś wskazówka. Nie wiem. Chyba że... Czekajcie, co tu jeszcze mogłoby być? O, rany. Nie mam pojęcia. Są jakieś styki. Ale tutaj nic nie mogę sprawdzić. O, tu jeszcze jest układ stalowy. O, dobra. Już sprawdził teraz. Dobra. Nie zauważyłem, że... Ale chcę przejść teraz do montażu. Ok, metalowa płytka. No i chcę dodać teraz nie. Wróć. Demontaż, montaż. Aha, dobra, muszę kliknąć. Ok. Tak. Sprawny. Brakowało, wiecie, komputera, który by Polegało na tym, żebyśmy włożyli kartę i sprawdzili dźwięk, nie? Takiego stacjonarnego. Dobra, jeszcze sprawdzimy. Wadliwa myszka. Lubisz grać w gry? A lubisz oglądać, jak robią to inni? Jeśli tak, to zapraszam na mój kanał EleTube. Tylko nie zapomnij zostawić subskrypcji. Ale o czym to ja? A, dostałam od pewnego firmy myszkę do zareklamowania na kanale, tylko że ta myszka nie działa. Nie wiem, czy to ja ją zepsułam, czy była wadliwa. Napraw ją, aby mogła wcisnąć to moim widzom. Nie da się przewijać, nie świecą lampki. Mamy zdjęcie. Wow. Jest mysza. Tak wygląda. Tutaj bateryjki. Aha, okej. No dobra, odlutujmy to. Żeby wszystko nam grało. Teraz tak. Tak. Tu jest jakieś styki. Te włączne przyciski, no te boczne przyciski. Dobra. Soczewka i to. No i możemy po kolei sprawdzić. Obudowa środkowa. Zbadaj. Obudowa jak to obudowa. Bateria. Zbadaj. Zepsuta. No to wymień. Panel DPI. Zbadaj. Sprawny. Panel boczny. Zbadaj. Sprawny. Panel LED. Zbadaj. Dobra, to jest popsute.
Sprawne. Kółko myszy, zbadaj. Sprawne. Płyta główna myszy, zbadaj. No i tutaj będzie pewnie trochę zabawy. Tutaj jest gniazdo kółka zepsute. Musimy je odlutować i wymienić. Dobra. No i sprawdzimy kolejne układy. Znowu coś pominąłem. O, jest sprawny, dobra. Jeszcze soczewkę zbadamy. Sprawna. Dobra, i wszystkie części są naprawione. Możemy przejść do montażu. Dobra. I tu musimy przylutować, nie? No i jeszcze klapka baterii. No dobra. Pytanie, czy coś jeszcze zrobić? Nie, myślę, że dzisiaj będzie wystarczy, a w kolejnym odcinku zrobimy całą resztę. Czyli tutaj mamy odkurzacz jeżdżący i jakieś zadania na zewnątrz, bo już mamy wszystkie certyfikaty, zobaczcie. Także na dzisiaj to byłoby wszystko. Sobie weźmiemy screena na nasze biureczko, żeby było wiadomo, że tu pracujemy.
Tak. I do następnego odcinka. Cześć.